Od dzisiaj każda z tych złomowych toreb ma jedno zadanie: dorzucić swoją cegiełkę do remontu i wyposażenia nowego warsztatu. Do czasu, aż nie stopnieje cały śnieg i nie przyjdzie prawdziwa wiosna. Wszystkie są ponumerowane i zważone, a waga zsumowana. No i szykuje się z tego ciekawa seria. Dzisiaj na warsztat wjeżdża numer jeden, ale zanim odzyskam z niej każdy grosz, to muszę nanieść poprawki, bo wkradła się ostatnio pewna nieścisłość. A dokładnie mówiąc, przy ważeniu do ogólnej wagi, która wyniosła dwieście dwadzieścia kilogramów, nie dodałem torby numer cztery, na co wy zwróciliście uwagę i bardzo dziękuję za czujność, więc teraz ją zważę i dodam cztery kilogramy czterysta dwadzieścia osiem gramów, czyli w sumie dwieście dwadzieścia cztery, powiedzmy i pół kilograma. Ale jeszcze zapomniałem o jednym kartoniku. A oto i ten sprawca zamieszania. Tutaj jest mnóstwo małych transformatorów, małych uzwojeń, małych stojanów, które gdzieś tam odkładałem, jak wypadły z torby albo gdzieś coś pominąłem. Także ten karton też zaraz wpada na wagę, bo tu będzie sporo miedziuchy, cennej miedziuchy do odzysku. No to co, ważymy i dodajemy. A waży nie mało, bo dwadzieścia dwa kilogramy czterysta. No dobra, to sumując to wszystko do kupy, to jest dwieście czterdzieści siedem kilogramów w złomowych zapasach do odzysku kapitału w planie rewitalizacji nowego warsztatu. A plan mam dość ambitny, o którym będę Wam opowiadał, a przy okazji wymyśliłem małą zabawę dla Was z drobnymi upominkami oczywiście. Okej, i na placu boju została tylko ona, torba numer jeden. Bez zbędnych ceregieli wyrzucam wszystko na warsztatowy stół, no i zobaczymy, może czymś zaskoczy. Ciężka nie jest, bo to tylko cztery i pół kilograma o złomowej wartości kilkunastu złotych. No i mamy to. Torba na bok, która niestety ma urwane ucho, więc pójdzie do recyklingu. No i zobaczcie, taka niewielka kubka złomu, jeszcze spadającego. No, jak widać, będzie trochę aluminium, trochę miedzi, no i chyba trochę mosiądzu. No dobra, ja sobie to wszystko teraz posegreguję tak na szybko, a Was zapraszam na pięć minut z partnerem dzisiejszego odcinka. Myślę, że warto zobaczyć. No dobra, to tym razem w zwykłej kuchni osadnika. Jak wiecie, ja u siebie na kanale polecam tylko te rzeczy, które sam wypróbowałem, przetestowałem, działają, no i ułatwiają życie. Na live'ie wspominałem Wam o kilku sukcesach z zeszłego roku. No i jednym z nich było to, że udało mi się zrzucić prawie dziesięć kilogramów. I, i to nie dzięki jakimś dietom cud, i wyrzeczeniom i tak dalej. Po prostu zmiana, zwykła zmiana nawyków żywieniowych potrafi zdziałać cuda. Jeśli ku temu mamy jeszcze narzędzia, które ułatwią i przyspieszą ten proces, no to super. No i ja takie urządzenie, takie narzędzie mam od jakiegoś czasu, dłuższego czasu. Blender bezprzewodowy, poręczny blender firmy, polskiej firmy Blendigo. To jest wersja trzecia, Blendigo trzy. No i naprawdę sprawdza się w takich no, codziennych, szybkich przekąskach, można powiedzieć. Zamiast podjadać jakieś dziadostwo, no to można sobie bardzo szybko przyrządzić jakiś koktajl. A koktajle są nie dosyć, że zdrowe, to jeszcze bardzo mocno wypełniają, no i trzymają. Tego i ja się trzymałem i naprawdę to pomogło. No i zaraz sobie zrobimy taki mm, przykładowy koktajl, taki jak ja sobie właśnie robiłem i robię dalej na szybko, czy przed pracą, po pracy, czy ogólnie. No dobra, bardzo fajna konstrukcja, mały, lekki, poręczny. No i zaraz, dobra, pokażę Wam, jak ja to robię i sami zobaczycie, że to jest bardzo proste, szybkie i wygodne. Najpierw kefirek, bo ja bardzo lubię kefir i do tego blendera najlepiej jest najpierw wlać to, co rzadkie, a później wsypywać to, co gęstsze albo twardsze. Dobra, otwieram. Kefirek, na przykład tyle. Tutaj mam świeżo umyte borówki. O, jeszcze się rozsypują na boki. Powiedzmy tyle. Nie to. To. I do tego mrożone maliny. Teraz ciężko jest dostać świeże maliny, ale można dodać mrożone, bo ten blender radzi sobie z kostkami lodu, mrożonymi owocami. Także wyciągnę sobie mrożone maliny i zaraz Wam pokażę, jak to, jak to działa. Powiedzmy tyle. Zakręcam. No i pojemność tej, te, też fajna, pięćset pięćdziesiąt mililitrów. No i dobra. Teraz bliżej. I pyk. Zobaczcie, bez problemów. I proszę bardzo. Gotowe. Wracamy na statyw. Pięknie zblendowane. O, trochę krzywo. Dobra, mamy to. Biorę szklankę i zaraz Wam pokażę, jak fajnie, aksamitnie jest zblendowane.
Rewelacja. Świetna sprawa, polecam. Blender ma też, wam pokażę taką nakładkę, nakrętkę, która, no świetne, która służy, służy od razu do picia. Otwierane, zamykane, także można zabrać w podróż i nie tylko. Albo na przykład do warsztatu. E, dodatkowo na jednym naładowaniu, a jest ładowany na U S B C, e, no kilkanaście spokojnie e, takich drinków można zrobić. E, dodatkowo wodoodporny, no i mycie też jest przede wszystkim bardzo łatwe, bo wystarczy wlać wodę, kropelkę płynu do mycia naczyń, zablendować i czy wypłukać i czyste. Także to polecam, ale bardzo szybkie, wygodne i poręczne, nie trzeba wyciągać żadnych dużych, dużych sprzętów i później myć to, nie wiadomo ile suszyć. To jest naprawdę świetna sprawa, także polecam. Polecam dodatkowo, że to polska marka i teraz na stronie jest zimowa promocja dwadzieścia sześć procent, no a z moim kodem osadnik trzydzieści macie dodatkowe cztery, także trzydzieści procent zniżki na cały koszyk, także polecam, link zostawiam w opisie, pierwszy link w opisie będzie właśnie do tego blendera, także zachęcam, bo przetestowane, no i jak widzicie działa idealnie. Wstępna segregacja ogarnięta, no i jest aluminium z mosiądzem w środku do wydobycia. Tutaj takie kombo, a raczej trio, bo będzie mosiądz, miedź i aluminium. To jest z instalacji samochodowej, instalacji gazowej. Tego już troszkę się narozbierałem, co mogliście widzieć na jednym z odcinków. Dodatkowo jest mosiądz taki hydrauliczny. No i tutaj taki fajny uchwyt mosiężny, kompletny. On na odzysk nie pójdzie, on gdzieś na giełdę staroci oczywiście na wiosnę pojedzie. Ale naprawdę ciekawa rzecz. No i jednak zaskoczyło. No i miedź. Miedzi sporo i to naprawdę grubych przewodów. Będzie z tego niezły miedziany odzysk. Roboty przy tym wiele nie będzie. No i z przyjemnością odzyskam te pierwsze grosze, które zasilą remontowy budżet. No a nie ukrywam, że chciałbym, żeby był jak największy. I zaczynam od mosiądzu, bo z tym będzie najmniej roboty. Bo co niektóry to już jest gotowy, nie wymagający żadnej pracy. No, tak jak na przykład takie śrubuneczki, czy takie trójniki, czysty mosiądz. Tu trzeba podkręcać śrubki, ale to zaraz. Na razie wszystko razem, pobielany i żółty. Trochę te pakuły pooczyszczać. Delikatnie, nie musi to być błyszczące. Ach, widzicie, pozakręcane, ale o, tak już może być. No dobra, pierwsze gramy wpadają, a nowy warsztat, e, wymiary dwa sześćdziesiąt sześć na pięć siedemdziesiąt. Nie jest to może jakiś ogromny warsztat, ale chyba mi wystarczy i na pewno będzie większy niż tutaj. No a poza tym ten stryszek On na pewno też dużo da. Nawet odkładać właśnie takie różne pierdoły. To na imadło, to za chwilę. To gotowe, tu jakiś plastik w środku. Trzeba będzie to chyba naciąć. Ale dobra, zobaczymy, czy uda się ze środka to wygrzebać. Tam jest stalowa sprężyna. Dobra, to za chwilę. Czy trzeba będzie potraktować młotkiem? Tu jeszcze. Jeszcze plastiki ze środka powyciągać i też już będzie gotowe. No i mam nadzieję, że ta kasa z odzysku, z tych toreb, mocno wspomoże ten mój projekt. Jak będzie, to się okaże. Mam trochę czasu teraz, a będę miał go też trochę więcej niedługo. Także ten odzysk też na pewno z lekka przyspieszy. No wychodź. Patrzcie, sprężyna jest w środku. Muszę to jakoś wygrzebać. Może w drugą stronę się uda. Może tak zrobimy. O! I pasuje. I czysty mosiądz. <clears throat> I tak jak powiedziałem, troszkę czasu więcej będzie, to i roboty przyspieszą. A kasa na warsztat się przyda, bo naprawdę chciałbym zrobić tam już tak treściwie, tak żeby już się o nic nie martwić, z wyciągiem, z fajnym, dużym stołem roboczym, takim po całości. Ale to wszystko wymaga pracy, no i oczywiście finansów. Z początku nawet miałem taką myśl, żeby zrobić go niezależny w prąd, czyli zamontować jakąś małą turbinkę wiatrową, jakiś magazyn energii, nie wiem, powiedzmy dziesięć kilowatów, bo na takie grzebanie to z pewnością by wystarczyło. No ale później tak pomyślałem, że jakby ewentualnie jeszcze doszła spawarka, jeszcze może jakieś inne narzędzie, które potrzebuje więcej prądu, no to zapewne by mi to nie wystarczyło, a teraz gdzieś tam w magazyn energii inwestować dużo pieniędzy, no to chyba nie ma sensu. Dlatego postanowiłem, że zostanie to tak jak jest, ale w pierwszej kolejności tam na pewno zacznę od elektryki, bo trzeba rozprowadzić gniazda, trzeba doprowadzić przewody pod większą ilość lamp, żeby było dobre oświetlenie po całości, także to będzie mm, jako pierwsze. A że trochę przewodów elektrycznych mam z odzysku i to takich całkiem, całkiem dobrych, To dłuższe kawałki sobie pozostawiam, a reszta pójdzie też na odzysk, żeby zasilić budżet. Ale to już później. Na początek zobaczymy, ile odzysku i ile kasy wpadnie właśnie z tych toreb. Dobra, ta zardzewiała, trzeba ją... No, nie tak, Maciek. Dobra, inaczej. Złapię to sobie tak, a to trzeba będzie kombinerkami. Mocno zardzewiałe. Dobra, wylazło. Tu jeszcze, nie, to już sam mosiądz. To będzie stal do stali. Dobrze, że tego złomu dzisiaj dużo nie będzie. Złom taniutki, po sześćdziesiąt groszy za blachę. Dawno takich cen nie było. Dobra, mosiądz prawie ogarnięty. O, chłodno mam w warsztacie, odpaliłem sobie słoneczko, także troszkę w plecy grzeje, nie jest źle, ale ręce deko marzną. A, jeszcze ten jeden został. Dobra, to dobra. Jeszcze to, ale to muszę na imadło, także zaraz to ogarniam. No i zabiorę się za tą cewkę, a raczej zespół cewek od instalacji gazowej. Tutaj też tylko chwila rozkręcania, żeby dobrać się do cewek. No później te wszystkie mosiężne króćce, a jest ich sporo. E, zapinki powyciągać. I teraz szybko porozkręcać. I będzie praktycznie ogarnięte i to. Oddaj bita. Ok. I tak. Dobra. I one teraz ładnie schodzą. Cewki na wierzchu. To te stalowe dziadostwa trzeba pooddzielać. Jest cewka, a w środku nawój miedziany. I cały mosiądz ogarnięty. Nawet czuć to w ręku. Teraz aluminium, bo z tych wtyczek też trzeba powyciągać to, co mosiężne. Tutaj już jest gotowe aluminium, które nie wymaga obróbki. Jeszcze trzeba będzie porozbijać te cewki, ale to już na koniec. Dobra, rozkręcam. O, udało się. Tu jest aluminium, a stąd jeszcze trzeba powykręcać te bolce, bo one są mosiężne. Ok. Chyba się powykręcały.
I już bolce wypadają. No i tak, i to jest mosiądz pobielany, ale ja to na razie wrzucam wszystko do jednego, bo tego pobielanego jest bardzo, bardzo mało. To do śmieci, a to do złomu. Z aluminium i mosiądzem szybko poszło. Teraz pozostaje tylko wydobyć miedź z przewodów i cewek. I dzisiaj dla odmiany pokręcę sobie ręcznie moją pierwszą korowarką, jaką sobie kupiłem, i pokażę Wam, że ona nadal daje radę i spokojnie można i wcale nie tak wolno na niej korować przewody. Także zaraz je wszystkie wrzucam. Można tutaj oczywiście też podłączyć wkrętarkę, ale moja jest chwilowo w innych rękach, dlatego dzisiaj tą małą kupkę przewodów obrobię sobie ręcznie. Dobra, obieram już końcówkę przewodów, które wydobyłem za pomocą swojej ręcznej korowarki. Jak widać i taką na korbkę można przewody bez problemów odzyskać. Zobaczcie, jak to ładnie wychodzi. No i jeśli chodzi o korowarkę i moją zabawę, jaką wymyśliłem, bo jak wiecie, żadnych konkursów z losowaniami na YouTubie robić nie można, jest to prawnie zakazane, podlega to jakiejś ustawie o grach hazardowych, nieważne, ale ja sobie wymyśliłem coś takiego, że będę miał dla Was taką korowarkę, a dokładnie trzy takie korowarki i to dla uważnych i tylko w tej serii odzysku złomu z tych dwudziestu pięciu toreb i kartonika. I tak sobie wymyśliłem, że na losowych filmach, w losowych miejscach będzie się pojawiało pewne słowo, które na koniec stworzy jeden slogan. No i kto odgadnie ten slogan, otrzyma tę korowarkę. To znaczy, no nie wszyscy, tylko wybiorę trzy osoby, które taką korowarkę dostaną. Także myślę, że warto śledzić te filmy z tej serii, uważnie oglądać. No i taka korowarka <laughs> może do kogoś z Was pojechać. A taka mała zabawa właśnie przy odzysku. No i z tytułu właśnie tej serii, w której torby złomowe mają w jakimś tam stopniu sfinansować nowy warsztat. Dobra, <laughs> zostały mi trzy przewody i lecimy do podsumowania. No to ważę i podliczam. Jest aluminium, mosiądz i miedź. No i odrobinę złomu. Dzisiaj naprawdę złom w dużej mniejszości. Ok, na początek aluminium. Jest to aluminium odlew po pięć pięćdziesiąt, kilogram sześćset trzydzieści cztery, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć na start. Zapisuję. No to wytaruję standardowo wagę. I złomik, <laughs> którego jest trzysta trzydzieści gramów po sześćdziesiąt pięć groszy. No to całe dwadzieścia jeden groszy. Zapisuję. Mosiądz po dziewiętnaście, dwadzieścia jeden pięćdziesiąt jeden, bo ponad kilogram. Zapisuję, trzy dychy już jest. No i miedź. I to jest miedź błyszcząca. Ja ją mogę sprzedać po trzydzieści pięć złotych, a jest ponad półtora kilograma. Razy trzydzieści pięć to jest pięćdziesiąt trzy złote i osiemdziesiąt trzy grosze. A po zapisaniu osiemdziesiąt cztery złote i pięćdziesiąt groszy. No i taka właśnie kwota wpada na start tej serii. Może niewielka, ale mam nadzieję, że z każdą następną torbą będzie szybko rosła. Zapraszam do udziału w mojej zabawie, bo pierwsze słowo pojawia się dzisiaj tutaj. A my widzimy się przy kolejnym odzysku. Trzymajcie się, cześć!